Siema ludzie, tym razem jest to odcinek informacyjny. Tak wygląda prawie jak Let's Play. I jest to przy okazji informacja o nowym Let's Playu, który się niedługo pojawi. Pojawi się on, mógłbym powiedzieć, że w tym samym dniu, w którym pojawi się ta informacja, ale tak naprawdę będzie dla części ludzi ona lekko opóźniona. Znaczy ten Let's Play będzie troszkę opóźniony, ze względu na to, że jest to informacja na temat nowo powstałej serii. Tak, jest to Amnesia The Dark Descent. <laughs> Dokładnie. Będę grał w Amnezję. Jest to jedna z ciekawszych gier. Od razu chciałbym przypomnieć bądź powiedzieć na początku, zależy kto ile filmików moich oglądał. Po pierwsze, chciałbym powiedzieć, iż nie będę skupiał się na jako takiej fabule, która występuje. Będę ją pokazywać tylko, by można było zapauzować dany filmik i obejrzeć daną fabułę. Będę się skupiał głównie na klimacie. Będę starał się odgrywać w 100% tą postać, którą chcą nam pokazać i tak dalej, i tak dalej. Więc zobaczymy, co się będzie działo. Na streamie będzie głównie to gra streamowana tak naprawdę. Będę starał się streamować. Pierwszy odcinek pojawi się na streamie, który pojawi się dokładnie dzisiaj, czyli jutro od nagrywanego filmiku. A że tak, żeby być dokładnym, to powinien być czwartek 21.04 i w ogóle. Także dzisiaj pojawi się pierwszy stream. Będzie to krótki stream, ponieważ będzie on trwał około pół godziny do godziny max. I tyle, nic więcej. Wybaczcie, jeśli jest trochę za głośno za oknami, ale nie jest to ode mnie zależne. Także to tyle, jeśli chodzi o najnowsze informacje na temat nowych Let's Play. Jeśli chodzi o jeszcze nowsze Let's Playe, zaraz przed ich pokazaniem się, najpóźniej zaraz przed ich pokazaniem się pojawi się informacja o tym, że one powstaną. Zapowiedziane, znaczy takie niezapowiedziane Let's Play i tym podobne będą teraz tylko i wyłącznie niespodzianką.
Jeśli chodzi o Minecrafta, tak jak mówiłem, postaram się wrzucać go więcej niż raz tygodniowo, ale możecie być pewni tego, iż będzie pojawiał się raz na tydzień. Mniej więcej obiecana ilość jest to 2 razy w tygodniu. Jednak nie wiem, ile uda się z tego zapowiedzenia, że tak powiem. Na pewno Minecraft będzie pokazywał się raz w tygodniu. Będziemy opowiadać historię pewnego paladyna. Tak, jest to historia pewnego paladyna. Będziemy opowiadać ją. Wybaczcie na chwilę. Zmniejszę. Ok. Tutaj powinna się wrzucić jakaś muzyczka w tło, jeśli będzie za cicho. Ale tak jak mówię, będą się pojawiały przynajmniej raz na tydzień filmiki z Minecrafta. Postaram się je wrzucać 2 razy tygodniowo, ale nie jestem pewien ze względu na to, że będę trochę myślał nad fabułą w danej serii. Także nie wszystko do końca będzie pokazane, że tak powiem. Część z rzeczy będziecie musieli się domyślić z tego, w jaki sposób to opowiadam i co opowiadam w danym momencie. Także będzie to coś pokroju roleplaya. <clears throat> Znaczy będzie bliższe roleplaya niż zwyczajne gry. Następne rzeczy, jeśli chodzi o zaległe let's play, jeśli chodzi o Two Worldsa, jeśli chodzi o Mass Effecta, jeśli chodzi o Wiedźmina oraz Prince of Persia, będą to w 100% losowe serie. Część z nich została nagrana. Część z nich jeszcze jest w trakcie nagrywania, że tak powiem. W zależności od tego, jak poczuję chęć wrzucenia tego na YouTube'a, to tak pojawi się. Więc nie pytajcie odnośnie kiedy wrzucę Wiedźmina, kiedy wrzucę Mass Effecta, kiedy wrzucę Two Worldsa. Będzie jak będzie. I tyle. <laughs> Nie chcę w większym bądź mniejszym stopniu zobowiązywać się co do wrzucania tych filmików, ze względu na to, że głównie są to ciężkie gry, które ciężko mi się gra i Licząc, że mam dużo swoich zajęć, nie jestem w stanie ciągle, ciągle i ciągle nagrywać filmików. Borderlands jako sam z siebie zdjął ze mnie ogromny ciężar i mogłem dużo, dużo odpocząć. Ale pamiętajcie o tym, iż nie jestem w stanie tego ciągle robić. Tak jak mówiłem jakiś czas temu, postaram się wrzucać codziennie w tygodniu filmiki w razie czego, bo już taka sytuacja wystąpiła. Jeśli na przykład coś by się stało, że nie mógłbym w stanie wrzucić filmika w danym dniu, filmiku w danym dniu albo inne różne przypadki losowe, postaram się następnego dnia wrzucić dodatkowy filmik, czyli ten, który miałem, plus ten, który miał być w danym dniu, czyli przykładowo w poniedziałek zapomniałem wrzucić filmiku, czyli we wtorek wrzucam filmik wtorkowy, poniedziałkowy oraz bonusowy. Przynajmniej tak się postaram. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Będę starał się regularnie wrzucać. Jeśli chodzi o święta i o weekendy, niestety to odpada. To już mówiłem, nie jestem w stanie na chwilę obecną wrzucać. Jeśli chodzi o teraz live streamy. Live streamy od maja najpóźniej zaczną być regularne. To znaczy będzie na pewno jeden live stream tygodniowo. Może się tak pojawić, iż będą dwa live streamy. Jeden w tygodniu, jeden podczas weekendu. Trzeba pamiętać, iż tematyka live streama się trochę zmieni. Odgrywanie live streama się trochę zmieni. A dokładniej, live stream będzie to typowy let's play, czyli niczym nie będzie się różnić od normalnego let's playa. Jedynie tym, że od czasu do czasu będę robić przerwy na przeczytanie komentarzy, czyli będę dosłownie robić przerwy w nagrywaniu frapsem i będę czytał komentarze i zobaczę, co będzie się działo. Ogólnie będę skupiał się normalnie na grze, ponieważ w momencie, gdy jest to w 100% interaktywny let's play, jest to zbyt zagmatwane i poza streamem nie jest to kompletnie do użytku, a jakże wiecie, nie lubię dubbingować filmików swoich. Następna rzecz odnośnie dubbingu.
Jakiś czas temu zdecydowałem się na zakup PSP plus kilku gierek, dlatego też zastanawiam się bardzo, ale to bardzo nad nagrywaniem Let's Play z gierek na PSP. Zobaczę, ponieważ obejrzę gry, które będą występować na tej konsoli w tym czasie i może zacznę nagrywać Let's Play. Niestety, od razu chciałbym zaznaczyć, będą to Let's Play z dubbingiem, dlatego też muszę to mocno przemyśleć i zobaczyć, czy będę w stanie nagrywać Let's Play z dubbingiem. Jeśli chodzi o nowe serie, na pewno nową serią przed wcześniejszymi częściami pojawi się Bulletstorm. O Boże, Bulletstorm, co ja mówię, <laughs> wybaczcie. Pojawi się Wiedźmin, tak, też polskie studio, ale no trochę inną literkę. Pojawi się Wiedźmin. Następną grą, która się pojawi na PC-ta, jest równoznacznie Dungeon Siege oraz Duke Nukem Forever. Oczywiście Duke Nukem Forever będzie wyświetlany ponad wszystko. I tyle, jeśli chodzi o to. Następne parę informacji. Jeśli chodzi o gierki innego rodzaju, jestem bardzo chętny na wysłuchiwanie tego, co byście chcieli obejrzeć, dlaczego byście chcieli to obejrzeć. Naprawdę ilość informacji na temat nagrania Let's Playa z Shifta 2 sprawia, iż naprawdę chciałbym ją nagrać, ale to jeszcze potrzebuję, że tak powiem, kilku dni na przemyślenia. Oraz to chyba wszystko, co chciałem powiedzieć tak naprawdę. Oraz chciałbym wam, że tak powiem, zapowiedzieć, znaczy nie zapowiedzieć, ciężko, to nie jest zapowiedzieć, chciałbym wam powiedzieć coś, co mówiłem już na live streamie. Dokładnie chciałbym ogłosić pewnego rodzaju konkurs. <laughs> Jest to w miarę duży konkurs. Są do wygrania 3 nagrody. Trzy nagrody. Od razu powiem, jakie to są nagrody. Jedną z nich jest podobizna bądź popiersie, nie wiem dokładnie, co to jest, nie wiem dokładnie, jak to nazwać, ale ja to nazywam popiersie Geralta z Władcy Pierścienia, dokładnie z edycji kolekcjonerskiej. Tak, będę oddawać pewne części edycji kolekcjonerskich, jakie zakupię. Na chwilę obecną jest to popiersie Geralta. Drugą rzeczą będzie Minecraft. Tak, naprawdę będzie to klucz do Minecrafta, gift code, który zakupiłem i który czeka na osobę. Nieważne, kiedy ta osoba będzie chciała, po prostu jeśli dana osoba wybierze daną nagrodę, dostanie klucz do oryginalnego Minecrafta. I trzecia opcja, <laughs> jest to najdziwniejsza opcja, jest to pluszowy kucyk. <laughs> Ha, ha, ha. I w ogóle wiem, że to bardzo, bardzo, bardzo dziwnie brzmi, ale tak naprawdę Lodzik chce oddać w bardzo dobre i w bardzo miłe ręce, najlepiej dziewczyny, <laughs> różowego, pluszowego kucyka. Nie pytajcie, w jaki sposób go, że tak powiem, zdobyłem, ale tak, to jest jedna z trzech nagród, czyli po pierwsze Geralta, drugie klucz do Minecrafta i trzecie pluszowy kucyk. Jest o co walczyć. A teraz zasady konkursu. Zasada konkursu jest bardzo, bardzo łatwa. Na chwilę obecną ja, Lodzik69, to znaczy wróć, 69 Lodzik, mam taką, a nie inną tapetę mojego kanału, taki background mojego kanału. Chciałbym, by do ilości 1000 widzów, żebyście przysyłali mi propozycje swoich tapet, swoich motywów, że tak powiem, do mojego kanału, które by pasowały. Oczywiście motywy są dowolne. Najchętniej wiadomo, że są brane pod uwagę motywy zawierające w sobie obrazki z gier, w które grałem oraz w te, które chcielibyście zagrać tak naprawdę. Pamiętajcie, że każdy motyw będzie brany pod uwagę, nieważne od kolorystyki, może być różowy, nawet może być żółty. Ważne, żeby był ładny. I w momencie, gdy wybije 1000 widzów, spośród wszystkich osób, które przyślą do mnie w jakiś sposób albo na wiadomości, tylko proszę nie róbcie tego w sposób komentarzy, po prostu wysyłajcie mi prywatne wiadomości.
Osoba, która zrobi najładniejszy, według mnie, najładniejszy background dla mojego kanału. Po pierwsze, zostanie ten background wrzucony jako oficjalny background mojego kanału. <clears throat> Po drugie, będzie mogła wybrać sobie jedną z tych trzech nagród, czyli albo papiersie Geralta, albo klucz do Minecrafta, albo pluszowego kucyka. Oczywiście jedna z tych rzeczy jest możliwa do wysyłki elektronicznej, dwie następne będą po prostu wysyłane pocztą na mój koszt do danej osoby. Wystarczy mi podać, znaczy ta osoba po ogłoszeniu, iż ta osoba wygrała, poda mi swoje dane, ja szybko wyślę i od razu usunę ze swojej pamięci, żeby nie używać w ogóle danych osobowych innych ludzi i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo będzie nagroda, że tak powiem, dodatkowa. Dodatkowa nagroda dodatkowa. Tak, myślałem nad tym wiele, wiele godzin, więc się nie martwcie. Będzie nagroda dodatkowa. Jeszcze co to będzie za nagroda? Przemyślę. Możliwe, że to będzie jedna z pozostałych, bądź coś kompletnie innego. Osoba, która zostanie na przykład wybrana spośród publiczności, spośród tych motywów, które najbardziej mi się podobały. Jeszcze nie wiem dokładnie, jakie będą zasady na dodatkową nagrodę, coś wymyślę, ale to już w następnych filmikach informacyjnych. Ta osoba dostanie też bonus na swój sposób, ale to tak czy tak do 1000 widzów jeszcze jest kupę czasu, więc macie wszyscy trochę czasu, by wysyłać mi tematy i proponować motywy mojego przyszłego kanału, że tak to nazwę. Chyba to będzie na tyle z tego, co chciałem wam przekazać. Jeśli chodzi o różnego rodzaju gry multi, czyli na przykład League of Legends, HoN, Left 4 Dead oraz w przyszłości, jak wrzucę skończoną wersję Borderlandsa i Borderlands, tylko że w koopie. Jeśli chodzi o tę serię, wszystko w swoim czasie. Nie chciałbym, żeby ktoś, że tak powiem, forsował pewne tematy. Każdy let's play będzie wrzucony na internet.
I nie macie się czym przejmować. Będzie pewna swojego rodzaju rotacja. Na chwilę obecną głównie był wrzucony Borderlands ze względu na to, bym i ja mógł odpocząć od nagrywania Let's Play, ale i była pewna spójność tematyczna. No, także trochę głupot już powiedziałem. Właśnie, jeszcze mówiłem chyba o live streamie, nie jestem pewien, ale tak czy tak od maja startują regularne live streamy w poniedziałki. Jeszcze jeśli chodzi o godzinę, to będą dogadane. Najprawdopodobniej będzie to w poniedziałek, maksymalnie we wtorek o godzinie 19. To jeszcze będzie do dogadania oraz w soboty. To jest wstępna data. Jeśli Wam się nie podoba bądź się podoba, dawajcie znać, komentujcie, subskrybujcie i tak dalej. I tymi słowami też zakończymy nagrywanie i zakończymy też film informacyjny. Także jeszcze raz mam nadzieję, że się podobało. Mimo że to był film informacyjny, także subskrybujcie, komentujcie, wysyłajcie wiadomości oraz twórzcie super tematy na mój przyszły kanał Let's Playowy. Dzięki za oglądanie. Na razie, pa pa.